Trafiłem na taki artykuł pod tytułem dziesięć najbardziej obrzydliwych dań na świecie. I wiecie, ciekawe, że wszystkie te dania tak naprawdę dziewięć na dziesięć to są dania mięsne albo rybne. Generalnie mięso sfermentowane, gnijące, śmierdzące, yy, albo ryby podobnie, jakieś larwy owadów, yy, macki ośmiornicy. Yy. No, przepraszam, osiem, bo tutaj kawę kopilówak, która tam przechodzi przez układ pokarmowy zwierzaczków, yy, sfermentowane, zakopywane z ten głowy łosiów, yy, gnijące śledzie, yy, surowe mięso i tak dalej, yy, zarodek w jajku, yy, kaczym, kacze. Jeden tylko jest owoc śmierdzący, durian. No jak coś śmierdzi, to po prostu generalnie po co to jeść, nie? Jak kogoś odrzuca, to intuicja podpowiada, żeby tego nie jeść, nie? Natomiast zobaczcie, że nawet ten owoc był, został przyrównany do zgniłych jajek. Więc wszystkie rzeczy zwierzęce generalnie są uznawane za obrzydliwe, niezdatne do jedzenia i tak dalej. Gnijące, śmierdzące i tak dalej.